Kazimierz Kaszper w orszaku. Tadeuszowi Różewiczowi. Jakim kataklizmem mam się wytłumaczyć? Nic się nie zdarzyło. Zwyczajnie. Szedłem do gwiazd, gwiżdżąc na brak dowodów wiary. Podstawowe podręczniki wyobraźni zostawiłem w przyzakładowej bibliotece postępu technicznego. Nic się nie zdarzyło, zwyczajnie. Przeskoczyłem barierę widzialności dobra i zła. Wkroczyłem na mleczną drogę obfitości. Nic się nie zdarzyło, zwyczajnie. Znalazłem się w strefie prędkości światła, gdzie tożsamość ustala się lustrem teleskopu. Nic się nie zdarzyło. Zwyczajnie. Zabrakło powodów używania głosu. Zła słyszalność tłumaczy się wielkimi odległościami. Brak zrozumienia nowym sensem epoki. Nic się nie zdarzyło. Zwyczajnie. Wszystko jest możliwe.